Szczęść Boże, witam wszystkich na kanale Oberżyna Studio. Obok mnie przy stoliku, obok kaplicy bloku Z przy ulicy Arkońskiej jest pani Katarzyna i pan Eryk. To rodzeństwo. Pani Katarzyna jest pacjentką. Byłam u niej z komunią w sali, chętnie przyjęła komunię. Po kilku dniach pojawiła się na mszy świętej. I tradycyjne pytanie, dlaczego pani chciała przyjąć komunię, przyszła na mszę świętą? Czym dla pani jest komunia?
Komunia Święta, szczęść Boże, jest dla mnie bardzo ważna w takich trudnych chwilach choroby i złego samego poczucia. Bycie przy Panu Bogu jak najbliżej daje to taką siłę przebywania choroby lżej.
No to jest takie trudne na pewno, bo cierpienie jest, bo panią boli głowa już od pierwszego piątku czerwca i z tym bólem wciąż pani chodzi. W skali 1-10 pan doktor tam prosi, żeby wpisywać i teraz ta komunia święta mimo wszystko jest pomocna dla pani.
Bardzo pomocna, wielką takim pokarmem duchowym, który nam daje siły w takich trudnych chwilach. No i ofiarowałam ten ból, te cierpienie, wszystko Panu Bogu i zupełnie inaczej się choruje. Modląc się, uczęszczanie na mszę, przyjmując Komunię Świętą, te cierpienie jest naprawdę bardzo, bardzo łagodne i pełne nadziei i no, żeby się spełniła wola Pana.
Czeka pani na wyniki. Jest obok mnie pan Eryk i potwierdza, że rzeczywiście oczekuje na te wyniki i jest taka sytuacja trochę patowa, nie wiemy, co się dzieje. No ale dobrze, że tutaj brat się pojawił, pani Katarzyny. Proszę powiedzieć, bo to tak wyszło w rozmowie. Nie zawsze pani Katarzyna była wierząca, taka.
No tak, to takie trochę, można powiedzieć, trochę takie szybkie świadectwo, ale no powrót mojej siostry do sakramentów, do kościoła wydarzył się tak naprawdę w dniu jakby odejścia śmierci naszej mamy, która chorowała no, dość długo na nowotwór. I no, wyglądało to tak, że wcześniej jako dziewczyna, kobieta no, korzystała z tego świata, tak jak no, wiele osób dzisiaj żyjących bez Boga, czyli No, w dobra tego świata, czyli były tam pieniądze i no wiadomo, różnego rodzaju związki niesakramentalne i tak te życie się toczyło. I tak już po tej śmierci naszej mamy nastąpiła ta w niej taka przemiana bardzo powrotu do Boga, do Kościoła. Trudno jest to tak wytłumaczyć w taki ludzki sposób, bo ten jej powrót do wiary to nie miał wpływ na to jakiś człowiek, tak jak nieraz po ludzku nam się wydaje, że ktoś tam na kogoś wpłynął. To jest taka zmiana jakby po ludzku trudna do wytłumaczenia, ponieważ zmieniło się jakby jej całe życie. Właśnie nie tylko te sakramenty, ale dzień, który gdzieś tam często jakby wraca też do modlitwy. Nie jest to tylko jakaś taka niedzielna msza święta gdzieś tam odpękana. Te sprawy materialne też gdzieś zeszły na drugi plan, też no, modli się też za swoją rodzinę, za innych, za ludzi, gdzieś powierza się w tym wszystkim. No i to ja swoją siostrę bardzo dobrze znam, także tutaj jakby zaświadczam o tym, bo ją znam przecież bardzo dobrze, bo całe życie i wiem, jak było wcześniej, wiem, jak było, jak jest teraz.
Wyśmiewała się z pana, tak? Jak jeszcze przed takim nawróceniem?
To znaczy tak, no ja wróciłem do kościoła też jakieś może 7-8 lat temu. No i wtedy, kiedy ja wracałem do kościoła, do sakramentów, no gdzieś tam jej przekazywałem te, że tak powiem, rzeczy związane i z sakramentami, i z różnymi rzeczami, duchownymi, które się też dzieją, które nam w życiu są potrzebne. No ale jednak to było poza zasięgiem i był taki jednak moment, gdzie no trochę jakby można powiedzieć dałem sobie z tym spokój, gdzieś ją tam oczywiście obmadlałem, bo też jeździłem po różnych, że tak powiem, zakątkach świata i też na różnych i byłem wyjazdach i czy to Medjugorje, czy Ziemia Święta. Gdzieś ta modlitwa zawsze była, ale może nie od razu widoczna. No tutaj zawsze ten będę wątek podkreślał właśnie tej choroby naszej mamy, gdzie jeszcze w czasie choroby może nie było tego nawrócenia, ale właśnie dzień ten odejścia był taki decydujący, gdzie coś tam w niej pękło, się zmieniło, ale to już tak się zmieniło naprawdę mocno i no takie, no jak można powiedzieć, narodzenie się na nowo, jestem o tym przekonany, ale właśnie chciałem tu właśnie podkreślić to, że nie był to wpływ żadnego człowieka, bo nieraz się wydaje, że mówię, tak jak powiedziałem wcześniej, ktoś komuś nieraz coś powie, ktoś na kogoś wpłynie. Jestem tutaj przekonany, że były tutaj jakieś takie zadziałały po prostu siły wyższe. Nie tam czy brat, czy tam mąż, czy coś. Nie, nie, to ja bym tego tak nie tłumaczył takimi rzeczami czysto ludzkimi, że ktoś tam jej coś powiedział, przetłumaczył. No nastąpiła taka mocna przemiana.
Właśnie po tym odejściu mamy. A to, jak to się tam wszystko wydarzyło w tym świecie duchowym, kiedy te modlitwy zadziałały, czy tego ja nie wiem. Jest to jakaś tajemnica, nie wiem, ale na pewno nastąpiła zmiana na plus i
Czyli nie wyśmiewała się z brata, tylko bardziej z kościoła, bo tutaj pani Katarzyna tutaj poprawiała.
to znaczy te rzeczy związane z wyśmiewaniem Kościoła też oczywiście gdzieś tam były. Ja bym tutaj nie chciał cytować różnych tam słów, bo to by były może i nawet słowa niecenzuralne, także to bym tutaj nie chciał tam wypowiadać się, co mówiła na temat księży, czy może nawet sióstr zakonnych, bo to by było niecenzuralne. Ale no tak było, no tak się wyśmiewała, tak jak wiele ludzi się wyśmiewa, którzy są poza Kościołem, którzy tam opowiadają, co dzisiaj księża wyrabiają i inne rzeczy, tylko no wiara to jest coś więcej niż tylko ksiądz, tak? Albo patrzenie na księdza, czy co ksiądz robił. Wiara jednak to jest coś więcej. Jeśli będziemy patrzeć tylko na to, co robi ksiądz, no to nie wrócimy nigdy do kościoła. To chyba działa inaczej, nie? Musi każdy to w sobie sam przepracować i sobie odpowiedzieć na pytanie, a przede wszystkim zobaczyć, w którym znajduje się miejscu teraz swojego życia, nie? I no bo jednak czy mamy dzisiaj dobrze, czy mamy źle, czy mamy dużo pieniędzy, czy mało, no my tego nie zabierzemy, kiedyś się życie skończy, no i wtedy może się zapalić lampeczka, co dalej, nie? No ale to musi każdy sobie sam to przepracować.
I pani Katarzyna przepracowała, doznała tej łaski wiary, a wydawało się pani, że jest pani wierząca wtedy, przed nawróceniem.
Tak, wydawało mi się, że jestem osobą wierzącą. Czasami nawet kłóciłam się z bratem, mówiąc, co ty ode mnie chcesz, przecież święta wyprawiamy, dzielimy się opłatkiem. Ale w momencie nawrócenia, kiedy dotknęła mnie ta miłość i łaska Boża, zaczęłam spostrzegać każdy brud, każdy brud, każdy mój grzech. To tak jakby ktoś kocem trzepnął przy świecącym słońcu i dostrzegamy każdy pyłek. I dostrzegłam wszystkie moje grzechy. W momencie, kiedy dostrzegałam tak stopniowo, zaczęłam mieć takie pieczenie w brzuchu, taką miłość, to była taka miłość, takie wyrzuty sumienia. Panie Boże, jak ja mogłam Ciebie tyle lat krzywdzić, tak się zachowywać, proszę o wybaczenie. Cierpienie, płacz i błaganie o wybaczenie. Już się nic wtedy nie liczyło. Nie liczył się piękny dom, majątek, nic się nie liczyło. Tylko Pan Bóg.
Dziękuję za to świadectwo. Rodzeństwo. Rodzeństwo było gościem odcinka.
Ale też uważam, że dużo brat się o mnie modlił. Za to wszystko też jemu dziękuję. I dziękuję Panu Bogu, że wylał taką piękną łaskę na mnie, że no wszystko oddałam w Jego ręce. I naprawdę jestem szczęśliwa. Nie cofnęła już bym nigdy tych dni. Jestem przeszczęśliwa, kocham Pana, kocham Maryję i żyje mi się na tej ziemi no wspaniale. Chociaż wiadomo, że są sytuacje, z którymi musimy się zmagać, ale Pan Bóg jest, pomaga i jest naprawdę dobrze, pięknie.
I na tym fundamencie budujecie swoje życie, i żeby lekarze znaleźli przyczynę, a jeżeli nie znajdą, to Pan Bóg podpowie i pani sama znajdzie.
Wszystko jest w rękach Pana Boga.
Pani sama znajdzie przyczynę choroby, bo Pan Bóg jest najlepszym lekarzem, a tutaj życzymy właśnie lekarzom, żeby byli otwarci na mądrość Bożą.
Tak.
A mamy wspaniałych lekarzy, cudownych, cudownych lekarzy, do których można mieć zaufanie, są również wierzący, a nawet jeżeli nie wierzą, to bo są też tacy niewierzący, to no to co? No to oni też chcą być bardzo dobrymi i służyć drugiemu człowiekowi. I dlatego my wszystkich, wszystkich serdecznie pozdrawiamy. Dziękuję za uwagę. Dzisiejszy odcinek był trochę dłuższy, ale to dlatego, że jak jest coś do powiedzenia, to trzeba to wypowiedzieć. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy z Panem Bogiem, tylko z Panem Bogiem, Maryją.
Do widzenia.